Ale znowu złomu wiozą do tego Polski. Ten, ten tam ma z tyłu szybę rozjebaną, ten ma cały przód rozwalony. Myślałem, że ten tu następny z przodem rozwalony. Także dalej złom. O, tu, tu większość ma, ma przody rozpierdolone. Szkoda, że to nie jest dzień. Byście zobaczyli piękne samochody, jakie się wiezie. I na pewno będzie, że Niemiec płakał, jak sprzedawał. To jest rejestracja lawety P I dziewięć dwa siedem J X. A jak będziecie gdzieś widzieli taką lawetę koło handlarza, to bójcie się. Masakra. Później będzie w ogłoszeniu niebity, jak żona sąsiada. Pozdrawiam i nie bądź chuj, subskrybuj.